Poznaj sekrety zabiegów estetycznych. Jak działają, jak podnieść ich skuteczność. Jakie są najbardziej skuteczne zabiegi odmładzające? Zabiegi regeneracyjne można podzielić na dwie kategorie, w zależności od mechanizmów działania. Jedne z najbardziej skutecznych zabiegów regeneracyjnych to zabiegi z zastosowaniem energii. Energii, która pobudza produkcję kolagenu i elastyny. Różnorodne rodzaje energii, takie jak światło lasera, fala radiowa, ultradźwięki, stymulują skórę do samoregeneracji, pobudzają syntezę kolagenu i go regenerują. Zabiegi z zastosowaniem energii to na przykład lasery. Lasery są bardzo różnorodne i mają bardzo szeroki zakres działania. Od redukcji blizn po poprawę tekstury skóry, stymulację kolagenu, zagęszczanie skóry, poprawa jędrności, a nawet poprawa kolorytu, redukcja przebarwień czy zamykanie naczynek. Kolejny niezwykle skuteczny zabieg z zastosowaniem energii to radiofrekwencja mikroigłowa, która wciąż jest na topie. Silnie liftinguje skórę, regeneruje, napina, ujędrnia. Słyszałaś, że nowym trendem są stymulatory tkankowe i nie wiesz, jak działają? Są to zabiegi iniekcyjne z zastosowaniem substancji biologicznie czynnych, które w dłuższym okresie regenerują i rewitalizują skórę, poprawiają jej jakość i gęstość. Jak długo utrzymują się efekty zabiegów? Jest to czynnik bardzo indywidualny, który zależy od wieku pacjenta, jego stanu zdrowia, jakości skóry, stylu życia. Również bardzo istotnym czynnikiem jest zdolność skóry do samoregeneracji. Przyjmuje się, że stymulatory dają efekty do roku, wypełniacze do około osiemnastu miesięcy, a zabiegi regeneracyjne z zastosowaniem energii, takie jak lasery, światło, fala radiowa, dają trwałe, długofalowe efekty, bo regenerują skórę na poziomie komórkowym.
Ich efekt można jeszcze wydłużyć, jeśli stosujesz regularnie zabiegi przypominające. Jak zwiększyć skuteczność zabiegów? Przede wszystkim regularność, bo jeden zabieg nie wystarczy. Nie ma jednego magicznego zabiegu. Zabiegi wymagają częstotliwości. Często jest to trzy do pięciu zabiegów w odstępie czterech do sześciu tygodni. Drugi ważny czynnik to odpowiednia pielęgnacja domowa. Nawilżanie skóry, antyutleniacze i obowiązkowo ochrona przeciwsłoneczna. Inwestując w zabiegi, chroń skórę przed słońcem, które niszczy kolagen i elastynę. I po trzecie, zadbaj o zdrowy styl życia. Nawodnienie, regeneracja, zdrowe odżywianie to wszystko ma wpływ na skuteczność i długotrwały efekt zabiegów. Czym kierować się przy wyborze zabiegu? Każda skóra jest inna, ma inne potrzeby i problemy. Dlatego zabiegi należy dobrać indywidualnie i wtedy będą najbardziej skuteczne i dadzą najlepsze efekty.